Dzień dobry. Jest jeszcze tak ciemno, że muszę się troszeczkę doświetlać. Idę właśnie sobie na liczenie ptaków zimujących na Zatoce Gdańskiej, ale to nie o tym liczeniu będzie ten film, ale jak najbardziej o ptakach zimujących. Zapraszam Was na drugą część zimowych gości, czyli takich ptaków, które można spotkać u nas przede wszystkim zimą, czyli ptaków, które u nas nie gniazdują, ale przylatują do Polski na zimę, bo Polska zimą to też ciepłe kraje. Zapraszam na materiał. Materiał do tego filmu nakręciłem już w zeszłym roku, ale nie zdążyłem go poprzedniej zimy już umieścić, więc stwierdziłem, no poczeka sobie. Jak teraz odpaliłem to, co nakręciłem rok temu, stwierdziłem, że na tamtym filmie jestem tak smutny, że trzeba to nagrać jeszcze raz. I się nie ma co dziwić, tamtego dnia było bardzo zimno i nagrywałem cztery materiały, tamten był czwarty, trzy opublikowane, trudno. Teraz nagramy jeden przy okazji właśnie liczenia zimowego, ponieważ będę miał kilka przejść, gdzie no nie liczy się ptaków, będzie można coś tam nagrać. Zatem zacznijmy. Pierwszym ptakiem, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest myszołów włochaty. Kuzyn naszego myszołowa, który odróżnia się od niego przede wszystkim tym, że ma opierzone skoki aż do samych palców, w odróżnieniu od naszego myszołowa, który skoki, czyli tą część widoczną nogi, ma zupełnie łyse. Zatem posłuchajmy sobie o myszołowie włochatym.
Myszołów włochaty występuje na całej półkuli północnej. Jego siedliskiem lęgowym jest tundra, bezdrzewne wyżyny i płaskowyże północnej Europy i Ameryki Północnej. W odróżnieniu od myszołowa zwyczajnego gniazduje najczęściej na ziemi. Na zimę opuszcza tereny lęgowe i migruje na południe. Jako zimowiska preferuje tereny otwarte, jak pola uprawne, rozległe łąki, stepy czy wrzosowiska. Większych kompleksów leśnych raczej unika. Często zimuje w tych samych miejscach co jego południowy kuzyn, do którego zresztą jest bardzo podobny. W planie osobny odcinek o oznaczaniu myszołów w locie. W skrócie zaznaczę, że poza opierzonym skokiem cechą charakterystyczną dla myszołowa włochatego jest biała nasada ogona, na końcu którego występuje charakterystyczny, mocno kontrastujący ciemny pas.
Kolejną grupą ptaków, które także odwiedzają nas w okresie zimowym, a właściwie kojarzone są przede wszystkim chyba z migracjami jesiennymi, to gęsi. To nie chodzi o gęś gęgawę, która u nas występuje i może występować cały rok w momencie, kiedy są ptaki zimujące, ale chodzi mi o gęsi takie jak gęś białoczelna czy gęsi zbożowe, tundrowe. To są te ptaki, które przez nas kraj zazwyczaj przelatywały, ale troszeczkę klimat się nam zmienił, ocieplił i one zamiast latać teraz gdzieś tam do Niemiec, coraz częściej Zimują sobie w zachodniej Polsce, jeśli są odpowiednie warunki. Natomiast oczywiście, jeśli pogoda się załamie, to potrafią uciec. Niemniej przylatują. Nie zawsze są mile widziane, dlatego że skubią sobie zboża o zimę. W każdym razie rzeczywiście gęsi coraz częściej w Polsce zimują, więc także można powiedzieć, że nie są tylko gośćmi w czasie przelotów, ale coraz częściej właśnie zostają u nas na zimę i można je zobaczyć, zwłaszcza w zachodniej Polsce. Nie ma co, najwięcej gatunków ptaków, które przylatują do nas zimować, można spotkać nad naszym polskim morzem, bo tutaj jest to istotne zimowisko dla wielu gatunków, dla niektórych najistotniejsze. Jednym z ptaków, który przylatuje do nas na zimę, jest lodówka, o której często już na ptasiej strefie mówiłem i ją właśnie też można obserwować właściwie tylko zimą. Bałtyk jest bardzo istotnym zimowiskiem tego gatunku, więc jeśli chcemy zobaczyć taką kaczkę, to koniecznie przyjeżdżamy nad morze i się rozglądamy właśnie w okresie zimowym. Mniej więcej od już pod koniec października potrafią się pojawić pierwsze, nawet widywałem we wrześniu, ale jak pojedziemy w listopadzie, w grudniu, to już mamy taki pewniak, że lodówki uda nam się nad morzem zobaczyć. Oprócz lodówek na naszym morzu także zimują sobie uchle i markaczki. Może niektórzy nie znają tych nazw, ale tak się właśnie te ptaki nazywają. Są do siebie bardzo podobne, bo oba są właściwie czarne, jeśli chodzi o samce. Samice już troszeczkę bardziej się różnią, natomiast samce są ewidentnie czarne i mogą sprawiać na początku troszeczkę trudności z tym, że no zobaczmy sobie je, zobaczmy sobie je i porównajmy, jak wyglądają. W każdym razie często jest tak, że jeśli mamy jakieś stado, to najczęściej są to albo uchle, albo markaczki, bo one nie zawsze lubią razem gdzieś tam przebywać, pływać. Często też preferują inne miejsca. Markaczka częściej przy brzegu, uchla częściej trochę dalej. Tu, gdzie ja jestem, na Wyspie Sobieszewskiej w tej chwili, dominują uchle, zdarzają się stada markaczek. Na poprzednim liczeniu takie jedno statko miałem, ale to było jedno statko, kilkanaście ptaków do tak naprawdę chyba około tysiąca uchli, więc to jest duża różnica.
Uchla gniazduje od Skandynawii po rzekę Jenisej. Jej siedliskiem są małe jeziorka i oczka wodne lasów iglastych tajgi i lasotundra. Co ciekawe, w wielu książkach można znaleźć informację, że jej zasięg obejmuje całą północną Eurazję oraz północne tereny Ameryki Północnej. Ta różnica wynika stąd, że stosunkowo niedawno wyodrębniono dwa osobne gatunki uchli wcześniej uznawane jedynie za podgatunki uchli zwyczajnej. Podobnie jak lodówka, uchla jest wymieniona na czerwonej liście ptaków jako narażona na wyginięcie. Populacja tego gatunku silnie spada. Szacuje się, że w ciągu trzech ostatnich pokoleń tych ptaków ich populacja zmalała o trzydzieści do czterdziestu sześciu procent.
Zasięg markaczki jest większy i rozciąga się od Islandii aż po rzekę Lenę. W Polsce obydwa gatunki jedynie zimują. W przypadku uchli Bałtyk jest najważniejszym zimowiskiem tego gatunku. W zależności od źródła oszacowano, że zimuje tu od osiemdziesięciu do ponad dziewięćdziesięciu procent całej populacji. Zimowiska markaczki poza Bałtykiem obejmują też wybrzeże Morza Czarnego oraz europejskie i północnoafrykańskie wybrzeża Atlantyku. Oba gatunki są do siebie dość podobne, zwłaszcza samce, które w dużej mierze są czarne. Markaczka jest jednak nieco mniejsza, ma drobniejszą sylwetkę. Szata samców jest jednolicie czarna, z wyjątkiem małej żółtej plamy na dziobie. Uchla ma dziób w przeważającej części żółty. Na jej boku występuje charakterystyczne białe lusterko widoczne zarówno kiedy ptak siedzi na wodzie oraz w locie. Odrobina bieli jest także przy jasnym oku uchli. Ptaki te można odróżnić nawet kiedy siedzą daleko od brzegu. Trzeba tylko poczekać na odpowiedni moment, gdy któryś z osobników w stadzie zechce się wypróżnić, co odbywa się dość często. Po wypróżnieniu zawsze następuje krótkie trzepotanie skrzydłami na wodzie. Wtedy doskonale widać, czy na skrzydłach są białe lusterka, czy ich nie ma. Kiedy obserwujemy ptaki lecące w ostrym świetle słońca, okaże się, że samce uchli dalej są mocno czarne, natomiast markaczki matowe, wręcz wchodzące w brąz. Samice obu gatunków są już mniej do siebie podobne. Uwagę zwraca zwłaszcza jasny policzek samicy markaczki kontrastujący z wierzchem głowy. Edredon to jedna z najpiękniejszych morskich kaczek, jakie pojawiają się zimą na naszym wybrzeżu. Puch samic edredona jest uważany za najlepszy naturalny wypełniacz drogich śpiworów i kurtek. Co ciekawe, pozyskuje się go z gniazd w taki sposób, by ptakom nie szkodzić. Edredony gniazdują na skalistych wybrzeżach na północy naszego globu. Ciekawostką jest to, że co kilka lat odbywają się próby pojedynczych lęgów w naszych portach. Do kaczek, które chętnie odwiedzają nasz kraj w okresie zimowym, należy też ogorzałka. To gatunek grążycy zamieszkujący północną tajgę, lasotundrę i tundrę półkuli północnej. Na zimę ucieka bardziej na południe. Bardzo często występuje w licznych stadach liczących po kilka tysięcy ptaków, łącznie z czernicą i głowienką. Takie stada w slangu ornitologicznym określa się kaczą zupą.
Oprócz kaczek morskich przylatują także na nasze wybrzeże i okolice dwa gatunki traczy, które u nas nie, nie są lęgowe. Co ciekawe, jeden lęgowy jeszcze był w latach dziewięćdziesiątych, natomiast teraz możemy obserwować tylko ptaki przylatujące właśnie w okresie e, przelotów, ale także i zimowania. Chodzi oczywiście tutaj o szlachara, czyli tracza długodziobego, a drugim jest ozdoba zimowa naszych wód w okresie zimowym, czyli bielaczek.
Zacznijmy od małego sprostowania. Obecnie nazwa tracze odnosi się do sporego plemienia Mergini, do którego wchodzą też wymienione wcześniej lodówki, uchle czy markaczki. Potocznie traczami nazywa się ptaki należące do rodzaju Mergus, jak tracz nurogęś czy szlachar, nazywany czasem traczem długodziobym.
Dawniej bielaczek też był zaliczany do tej grupy, lecz obecnie ma swój osobny rodzaj, Mergellus. No i wszystko jasne, prawda? Tereny lęgowe bielaczka to jeziora i rzeki w lasach tajgi, nieco rzadziej tundry, Eurazji począwszy od Skandynawii po Morze Ochockie. Zimuje na wybrzeżach mórz i w niewielkiej liczbie na jeziorach czy rzekach w głębi lądu. Najlepszymi miejscami, by je obserwować w okolicach Zatoki Gdańskiej są Jezioro Ptasi Raj, Śmiała i Martwa Wisła, końcowy odcinek Wisły, port w Gdyni, ujście rzeki Płutnicy, Zatoka Pucka w okolicach rezerwatu Beka. Szlachar, czy jak kto woli tracz długodzioby, nie tak dawno gniazdował jeszcze w Polsce. Ostatni lęg odnotowano na jeziorach w Dzydze na Kaszubach w roku dwa tysiące trzecim. Za ostateczne zniknięcie tego gatunku z listy ptaków lęgowych w naszym kraju może odpowiadać presja turystyczna na lęgowiskach oraz, co bardziej prawdopodobne, pojawienie się norki amerykańskiej. Obecnie w Polsce można też obserwować osobniki przelotne lub zimujące przede wszystkim na wybrzeżu. Areał lęgowy tego gatunku jest bardzo duży i obejmuje większą część północnej Eurazji i Ameryki Północnej, w tym Grenlandię i Islandię. Jego światowa populacja szacowana jest na poziomie czterysta dziewięćdziesiąt pięć do sześćset pięć tysięcy osobników i jest stabilna, stąd jest to tak zwany gatunek najmniejszej troski, czyli niezagrożony.
Na naszym wybrzeżu można też spotkać zimujące perkozy rogate, także one nie są lęgowe w Polsce. Więcej ich oczywiście zobaczymy w okresie przelotów, gdzieś jesienią, kiedy te ptaki przelatują i może być naprawdę, to mogą być fajne stada na, nawet na brzegu po kilka, kilkanaście ptaków. Natomiast część z nich zostaje na okres zimowy. Ujście Wisły jest takim fajnym miejscem, gdzie prawie zawsze na pewno można zobaczyć perkoza rogatego. Te ptaki potrafią zostać nawet do początku maja i wtedy zaczynają przywdziewać szatę godową, czyli tą kolorową, swoją bardzo ładną. No, natomiast większość zimy widzimy ptaki w szacie spoczynkowej, które wyglądają tak, jak teraz widzicie na ujęciu.
Perkoz rogaty niegdyś gniazdował w Polsce na Podlasiu. Obecnie obserwujemy ptaki przelotne lub nieco rzadziej zimujące. Najlepszym miejscem, by zobaczyć je zimą, jest Zatoka Pomorska i Gdańska. W tym drugim przypadku chyba najwięcej obserwacji pochodzi z okolic ujścia Wisły czy z Wyspy Sobieszewskiej. Lęgi odbywa na małych zbiornikach śródlądowych, a obszar jego występowania pokrywa się z tajgą całej północnej półkuli. Najbliższe nam tereny lęgowe tego gatunku znajdują się w państwach bałtyckich. Jego światowa populacja w dwa tysiące piętnastym roku była szacowana na dwieście trzydzieści dziewięć do pięćset osiemdziesiąt trzy tysiące osobników i wykazuje wyraźny trend spadkowy. Podobnie jak uchlacz lodówka, na czerwonej liście ptaków perkoz rogaty jest wymieniony w kategorii V U, czyli narażony na wyginięcie.
Oprócz perkoza rogatego można też spotkać dwa gatunki nurów, z czego Zimuje najchętniej na naszym wybrzeżu nur czarnoszyi. Dawno temu lęgowy, gdzieś na Mazurach, obecnie już nie lęgowy ptak w Polsce. Liczny w czasie przelotów, natomiast chętnie zimuje też pojedyncze osobniki, wcale nie bardzo często, ale można go zobaczyć. I tak samo jego kuzyn, troszeczkę mniejszy, nur rdzawoszyi. On zimuje troszeczkę rzadziej, aczkolwiek coraz częściej w ostatnich latach także zimą można go na naszych wodach zobaczyć. Z tym, że no nie ma co ukrywać, do obserwacji tych ptaków warto mieć ze sobą e, lunetę, tak jak ta chociażby, bo to ułatwia ich zaobserwowanie i troszeczkę lepsze warunki powinny być niż teraz. No chyba że chodzi nam o ptaki lecące, bo e, ptaki lecące w takich falach to jak najbardziej możemy wypatrzeć. No dobra, tak oto dotarliśmy do końca tego odcinka. Na pewno o czymś i o jakimś gatunku nie powiedziałem, ale nie w sposób jest wszystko wymyślić. Eee, tak czy siak wydaje mi się, że większość ptaków takich zimowych gości przedstawiłem e, i pokazuje to też, że na wybrzeżu pta, sezon na ptaki jest cały czas, bo jeśli odlecą te ptaki lęgowe u nas w okresie lęgowym, polecą do ciepłych krajów, no to Polska też może być ciepłym krajem dla kogoś, kto przylatuje właśnie na Bałtyku sobie odnaleźć fajne miejsce do zimowania. I takich zimowych gości mamy tutaj, jak widzicie, e, trochę. A na dzisiaj jest to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!